Szanowni Państwo, witam w kolejnym odcinku podcastu Dziadersów Dwóch, gdzie jak zwykle z Michałem Kmieciem rozważamy różne kwestie z zakresu szeroko rozumianej filozofii, teologii i polityki. Witaj, Michale.
Witaj, Tomku, cześć.
Dzisiaj chciałbym poruszyć temat prawdy i sprawiedliwości jako fundamentu istnienia jakiejkolwiek wspólnoty politycznej. I do tego tematu chciałem zabrać się od dwóch perspektyw. Pierwsza perspektywa dotycząca współczesnej technologii polityki, tak to ładnie nazwijmy, bo trudno byłoby mi mówić o tym w kontekście politologii. Mianowicie techniki rządzenia, techniki stosowane przez polityków w demokracjach liberalnych zdają się całkowicie abstrahować od kategorii prawdy i od kategorii sprawiedliwości. Politycy starają się przekonać ludzi do swoich racji, nieważne czy te racje są godziwe, czy są niegodziwe, czy są dobre z punktu widzenia wspólnoty jako takiej. Natomiast mało który polityk zadaje sobie pytanie, co jest istotą tego, tego, tego sprawiedliwego rządu, tej sprawiedliwości, którą, która ma budować dane państwo. No bo jeżeli popatrzymy na konstytucję i orzecznictwo e, sądów, nie tylko naszego Sądu Najwyższego i Trybunału Konstytucyjnego, ale także sądów konstytucyjnych innych państw i konstytucji innych państw, no to zobaczymy, że jednak ta sprawiedliwość gdzieś się tam zawsze przebija. Czy to jako sprawiedliwość społeczna, czy to ogólnie jako sprawiedliwość, no ale gdzieś to występuje. Natomiast w praktyce politycznej ten temat jest całkowicie nieobecny. I oto żyjemy w takim świecie, w którym ten, to zagadnienie sprawiedliwości i prawdy raczej przeszkadzają politykom. Raczej jak patrzysz na dzisiejszą politykę, to często się używa określeń wrzutka, ochrona medialna, pudła rezonansowe, czy na przykład właśnie kampanie marketingowe wśród polityków. Wokół polityków w ogóle krąży cała masa P R-owców, ludzi, którzy mają za zadanie upudrować pewien wizerunek polityka, ale upudrować także politykę jako taką. Pytanie, czy to jest symbol naszych czasów? Czy może ta sprawiedliwość gdzieś jest ukryta pod tym medialnym przekazem? Czy zwykły człowiek w ogóle odczuwa potrzebę szukania czegoś, co się nazywa sprawiedliwością i prawdą, jeżeli chodzi o życie wspólnotowe?
<laughs> To może, może zacząłbym od tego, że sprawiedliwość jest zawsze obecna. To znaczy człowiek żyje, żyje wokół sprawiedliwości, zwłaszcza społecznie. I myślę, że ona jest głęboko wpisana w mentalność obywateli. Natomiast rzeczywiście w praktyce politycznej, w praktyce, w retoryce politycznej kwestia sprawiedliwości jest no nie, nie mogę powiedzieć, że zupełnie nieobecna, ale prawie jej nie ma. I jak słucham cię, Tomku, to jest rzecz ciekawa. <laughs> Może zmienię, tro, troszeczkę, troszeczkę przekieruję twoje myśli, bo kiedyś walczono o sprawiedliwość. Czy to między grupami interesu, nie wiem, między partiami, między królem a szlachtą i tak dalej. Dzisiaj walczymy o praworządność. Praworządność wyparła sprawiedliwość. A co to jest praworządność? Praworządność to jest kolejne słowo, które w naszej kochanej demokracji liberalnej nic nie znaczy. Jest technicznym, technicznym terminem do prowadzenia walki politycznej. Nie chcę, nie chcę wchodzić w to, co się tam głębiej za tym kryje, bo naprawdę uważam, że nie jest to konieczne. <laughs> Chociaż tutaj dwa, dwa słowa trzeba powiedzieć, bo demokracja liberalna ży, ży, żyje procedurami. Praworządność kręci się wokół procedur. Mówimy o wymiarze sprawiedliwości i politycy dyskutują, czy ten sędzia został słusznie powołany, czy nie. Owszem, tu trzeba przyznać, że medialnie wśród wielu publicystów jednak przebiła się pewna krytyka tych sędziów, którzy kasowali wyroki tak zwanych neosędziów, mimo że te wyroki były sprawiedliwe, prawda? Na tym przecież oparła się główna y, argumentacja pana prezydenta y, w celu, nie, y, którą pokazał, nie powołując tych czterdziestu sześciu sędziów nie tak dawno, prawda? Mówiąc o tym, że działy się tam sprawy skandaliczne, że kasowano wyroki sędziów, którzy sprawiedliwie skazywali, skazywali morderców czy gwałcicieli. A więc dla przeciętnego obywatela kwestia sprawiedliwości jest, jest fundamentalna. I może jest tak, teraz mi przyszła taka myśl, może jest tak, że sprawiedliwość odeszła na plan drugi, na plan drugi, dlatego właśnie, że śmiertelnym wrogiem demokracji liberalnej jest prawda. Właśnie kategoria prawdy. Ponieważ prawdę uznano za przemoc, za fundament totalitaryzmu, za tą przeszkodę, która umożliwia pokojową koegzystencję różnych światopoglądów pod proceduralnie wybranymi instytucjami, neutralnymi instytucjami państwowymi.
Mhm.
Oczywiście dzisiaj wiemy, że z tej neutralności nic nie zostało. Nie ma sprawiedliwości, bo sprawiedliwość jest w życiu społecznym wcielaniem prawdy.
Więc myślę, że tu jest kategoria prawdy jest jeszcze ważniejsza niż kategoria sprawiedliwości.
Właśnie wybiegłeś trochę ponad moje założenia odnośnie dzisiejszego odcinka, bo właśnie chciałem o tym powiedzieć w kontekście prawdy. I nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale właśnie prawda, jako że jest tak niebezpieczna dla funkcjonowania współczesnych systemów politycznych, wydaje mi się, że to dotyczy nie tylko demokracji liberalnej. Tak samo jeżeli mówimy o rosyjskim autorytaryzmie czy o chińskim autorytaryzmie, tam również koncepcja prawdy jest niezwykle niebezpieczna. Tylko czy prawda, czy nie było przypadkiem i w przeszłości też tak, że dla każdego ustroju prawda była niebezpieczna, bo każdy ustrój ma w sobie chociaż cząstkę nieprawości. Każdy ustrój ma w sobie chociaż cząstkę tej niesprawiedliwości, cząstkę tego cienia, którego prawda domaga się usunięcia, a co każdy ustrój chce w sobie zwalczyć, bo boi się o swoją wewnętrzną integralność. Tak samo te elity boją się o integralność tego ustroju. Tylko czy przypadkiem w dawnych czasach poziom tego cienia nie był nieco, nieco mniejszy, czy poziom tego kłamstwa, czy właśnie braku prawdy nie był nieco mniejszy niż obecnie? Czy dzisiejsza demokracja liberalna, czy w ogóle dzisiejszy świat można byłoby powiedzieć, że został ufundowany na fałszu jako takim, jako podstawie funkcjonowania społeczeństwa, narodu, wspólnoty?
Jakoś inaczej bym to ujął. <laughs> Inaczej troszeczkę. Na, na, na pewno nikt, nikt świadomie nie zakłada, że e, będzie coś fundował na fałszu. Nawet jeżeli tak jest, to nie, nikt raczej intencjonalnie tego nie zakładał wśród tam, nie, myślicieli, polityków, ojców założycieli Unii Europejskiej, jakkolwiek to byśmy dzisiaj nazwali. No,
Ale tylko pozwól, że jedną rzecz zauważę. Byli myśliciele, którzy bardziej niż kate- nad kategorię prawdy stawiali chociażby kategorię mitu. Mowa tutaj o Fryderyku Nietzsche, tak, który jak najbardziej uważał, że światem rządzi mit i wspólnota powinna być też oparta o mit, czyli o to, co my uważamy za prawdę i to my, co my uważamy za nasze korzenie, a nie to, co faktycznie jest prawdą, to, co faktycznie jest rzeczywistością.
tak, ale w, w, u Nietzschego było tak, że on po prostu uznał, że faktem jest, że Bóg umarł. I dlatego potem próbował ratować. Próbował szukać jakiejś takiej, powiedzmy, pseudoprawdy, która uratuje wspólnotę. To jest jeszcze inny wątek. Natomiast ja bym powiedział, że poprzednie wieki miały łatwiej. Nie dlatego, że ludzie byli lepsi moralnie.
Tylko dlatego, że w życiu społecznym prawda była szanowana. Pra- przede wszystkim prawda o tym, kim jest człowiek, prawda o ludzkiej naturze. To znaczy, dopóki, dopóki mamy, dopóki to chrześcijaństwo mówi, dopóki uznajesz, że grzech jest grzechem, możesz się nawrócić i możesz liczyć na Boże miłosierdzie, a także na miłosierdzie wspólnoty. Jeżeli usuwamy kategorię prawdy, to wszystko się wali. Wszystko się wali. I, i trzeba, trzeba powiedzieć, że wtedy też sprawiedliwość nie jest możliwa. Mo- możliwe jest tylko wydawanie wyroków na podstawie przepisów i procedur, prawda? I człowiek wystawia się na niewolę grzechu. To już jest oczywiście Ewangelia, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Usuwamy prawdę w kat- z kategorii życia społecznego, czy z życia osobistego, wystawiamy się na niewolę grzechu i po prostu na niewolę społeczną. Te, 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 to jest rzecz ciekawa, bo, ten, bo te współczesne niewolnictwo w znaczeniu kulturowym jest takie w miękkich kapciach. Znaczy większość ludzi na Zachodzie jest zniewolonych fałszem, tak jak to nazwałeś, siedzą sobie wygodnie na kanapie. To, i dlatego jest to... E, może Lewis by powiedział w listach Starego Diabła do Młodego, jest to jakiś szczyt e, osiągnięć piekła, e, e, jeśli chodzi o życie społeczne na Zachodzie.
No, przede wszystkim na pewno współczesna kategoria fałszu nie uwiera człowieka aż tak mocno jak jeszcze sto czy dwieście lat temu. Na pewno z tego też względu, że inaczej podchodzono do pojęcia ludzkiej natury i prawdy o człowieku, ale też zobacz, że w dawnych czasach kłamstwo i fałsz były dla człowieka bardzo dojmujące, bo one zazwyczaj oznaczały albo skrajną biedę, albo jakiś wielki konflikt, który gwarantował brak jakiegokolwiek bezpieczeństwa. Natomiast dzisiaj, tak właściwie akceptując pewien stan rzeczy, można sobie bardzo wygodnie żyć. I wiemy, że jesteś wielkim miłośnikiem podróży w tę czy w tamtą stronę, poznawania świata, ale akceptując ten stan rzeczy, możesz sobie jeździć po świecie. Akceptując ten obecny stan rzeczy, możesz uważać, że jesteś człowiekiem sprawiedliwym, możesz uważać, że jesteś człowiekiem światłym i postępowym. No i to daje ci też takie poczucie pewnej stabilności i takiego, jakby to Anglicy nazywali integrity, nie wiem, jakie jest dobre słowo po polsku. Natomiast no, w dawnych czasach to było raczej niemożliwe. Jeżeli spotykałeś się z fałszem, to z reguły spotykałeś się z cierpieniem, bólem, no i właśnie tym wielkim niedostatkiem. Dzisiaj już tak nie jest. Więc czy to...
O, Tomek, dzisiaj jest, są, dochodzi do takich pomyleń, że w wiekach dawnych, jak ktoś był chciwy i nie wiem, kogoś oszukiwał i manipulował, to mogliśmy powiedzieć, ten człowiek kłamie. Dzisiaj każdy ma inny typ osobowości, mówi psychologia. Dzisiaj wszystko pływa. Dzisiaj niekoniecznie jestem zły, po prostu ty, ty masz inny świat, ty nie rozumiesz, ja idę do przodu i tak dalej.
No ale widzisz, no to, to jest właśnie to. Być może, być może człowiek po prostu przestał rozumieć, czym jest prawda. Nie sądzisz?
Nie, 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 bo by nie było ludzi. My możemy udawać, my możemy uciekać od prawdy, my możemy z prawdą walczyć, ale prawda sama z siebie nigdy nie zniknie i człowiek ma głębokie, głębokie przywiązanie do prawdy, nawet jeżeli ją wypiera. A wiesz, przypomniał, przypomniała mi się piosenka Jacka Kaczmarskiego pod tytułem Postmodernizm, która dobrze opisuje. Zaczyna się tak. Wszystko wolno, hulaj dusza, do niczego się nie zmuszaj. Niczym się nie przejmuj za nic, nie wyznaczaj sobie granic i nie próbuj nic zrozumieć. I jeszcze ostatnie wers, wersy przeczytam. Eee, Nie, oj, nie wolno rzeczy wielu, kiedy celem jest brak celu, zwłaszcza jeśli duszy nie ma i to wszystko na ten temat. Ja bym nawet powiedział, <clears throat> że dowodem na to, że prawda istnieje, jest to, że ludzie mają relacje, mimo że te relacje są zwichnięte. To Michel Foucault, przecież taki postmodernistyczny filozof, mówi, mówił o tym, że człowiek jest skazany na samotność i jednym z, jakby z podstaw jego myślenia o świecie jest to, że nie ma prawdy obiektywnej. Nie, nie ma żadnej relacji bez prawdy, a zatem nie ma i też żadnej wspólnoty. Wspólnota musi mieć jakąś tożsamość, nawet jeżeli jest ona bardzo powierzchownie określona. Musi mieć jakieś cele. To wszystko jest jakąś prawdą o życiu społecznym. Nie ma prawdy, nie ma relacji, więc ta kategoria prawdy, ona, <coughs> ona mimo wszystko istnieje. Nawet jeżeli nasza popkultura ją wyparła, nawet jeżeli wielcy intelektualiści naczytali się książek, że o prawdzie nie należy mówić społecznie, to w człowieku istnieje ogromny głód prawdy, który przejawia się między innymi tym, że Polacy chcą, żeby wszystko było jawne, żeby a wszystkie afery były rozliczone. To są takie najbardziej podstawowe instynkty życia społecznego.
I, e, i to jest rzecz ciekawa, bo, no bo ten postmodernizm rzeczywiście wypowiedział wojnę prawdzie. Ja jednocześnie mówię, że, że ta wojna jest przegrana e, z góry. Prawda ostatecznie i tak zwycięży. Tylko my żyjemy od kilku dekad na Zachodzie w takim właśnie sosie, że ona się od czasu do czasu przebija, coś tam wychodzi. No niedawno Kongres U S A przegłosował, że mają teraz być ujawnione wszystkie akta dotyczące Epsteina, prawda? Zobaczymy, co z tego będzie. Ale też nie należy oczekiwać od poli- nie tyle od polityków, ale w ogóle od polityki, od społeczeństwa, że prawda zakróluje ostatecznie. No bo dopóki żyjemy na tym świecie, musimy bronić prawdy i musimy się jednoczyć wokół prawdy, jednocześnie mając w sobie taki, no taką pokorę, że jesteśmy omylni, no ale no, raju tu nie stworzymy, a więc jeszcze, jeszcze, jeszcze ta prawda w pełni tutaj nie zakróluje. Nawiązując do tego wątku, który poruszaliśmy dwa odcinki wcześniej odnośnie zbawienia w polityce.
Mhm. Ale to w takim razie powiedz mi, czy jeżeli wspólnota, nawet taka, która wypiera tą prawdę, potrafi funkcjonować i wydaje się, że potrafi funkcjonować całkiem znośnie, czy to w takim razie nie jest dowód na to, że sprawiedliwość, prawda, nie są niezbędne do tego, żeby utworzyć prawdziwą wspólnotę? No bo trudno mi powiedzieć, że na przykład państwo rosyjskie nie tworzy jakiejś wspólnoty politycznej. Fakt, ona może być bardzo brutalna. Ona jest oparta na kłamstwie, jest oparta na przeinaczeniu podstawowych prawd i podstawowych wartości i podstawowych cnót również. Za patriotyzm można tam uznać szowinizm, za męstwo można uznać brawurę. No a jednak i to widać chociażby po tym, co władze państwowe Federacji Rosyjskiej nagradzają na wojnie rosyjsko-ukraińskiej. No a jednak trudno jest zakwestionować tezę, że Rosjanie są wspólnotą polityczną.
Tak?
Więc no, tak uważam.
Tak uważasz? Z całą pewnością Rosja jest państwem. Czy Rosjanie są wspólnotą polityczną, czy w ogóle Rosjanie są narodem? To są tezy dyskusyjne, ale może właśnie o to chodzi, Tomku, że stoimy na Zachodzie na granicy tej wojny cywilizacyjnej. No, albo porzucimy naszą cywilizację, która ufundowana jest na prawdzie i będziemy szli w kierunku jakiegoś takiego kulturowego niewolnictwa, nawet jeżeli ono będzie propaństwowe. Ja się do tego nie zapisuję. Podziękuję. Właśnie w stronę taką rosyjską, czy w ogóle jakąś inną taką postmodernistyczną. No albo ta prawda jednak znowu zatriumfuje. Ja uważam, że, że, że to drugie i nie porównywałbym jednak społeczeństw Zachodu ani do Rosji, ani do Chin, ani tym bardziej do Indii czy Korei po, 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 Północnej. Może dlatego, że <laughs> nie pamiętam, gdzie to było. Ale no generalnie mówi się, że apostołowie nie radzili w ewangelizacji iść na wschód dwa tysiące lat temu. Nieprzypadkowo.
No dobrze, to pójdźmy w takim razie na zachód. Zjednoczone Królestwo. Nie wiem, czy zgodzisz się ze mną, czy Anglicy stanowią wspólnotę polityczną, czy też nie. No ale patrząc na to, jak obecnie wygląda Wielka Brytania, na jakich ona obecnie jest wartościach ufundowana, człowiek może się przestraszyć, kiedy masz sytuację, w której policja puka do twojego domu tylko dlatego, że napisałeś na mediach społecznościowych komentarz, który rzekomo ma godzić w nowe wartości brytyjskie dotyczące tolerancji. Gdy słucha się Jordana Petersona, który pomstuje na to, że Wielka Brytania tyle dała Zachodowi, a obecnie zaprzepaściła całe swoje dziedzictwo i próbuje nam wmówić, że to, co teraz kultywują, to jest to prawdziwe dziedzictwo Wielkiej Brytanii. Czy to nie jest w jakimś sensie opieranie się na kłamstwie i na fałszu? No a jednak jakoś Wielka Brytania funkcjonuje. Przyjmuje dalej migrantów, policja tej, tego państwa funkcjonuje. Fakt, że jest ona represyjna w stosunku do obywateli tego państwa, no ale jednak funkcjonuje.
A pro, protesty wiel- milionowe, które były?
Imigranci, którzy palili Londyn kilkanaście lat temu, tak? Bo byli niezadowoleni.
Nie, to co było, to co się działo teraz w październiku.
No i, i ludzie przestali. I ludzie przestali. Przeszli nad tym do porządku dziennego.
No nie wiem, czy przestali. No, tak jak powiedziałeś, państwo jest opresyjne wobec własnych obywateli, <laughs> więc jest zachwiana egzystencja właśnie wspólnoty politycznej, która nie jest tożsama z państwem. No.
No to prawda. Tylko że nie widać żadnych symptomów, ażeby ta wspólnota polityczna miała się zbuntować przeciwko temu państwu, miała wypowiedzieć mu wojnę.
Ale co, chciałbyś, chciałbyś, żeby oni tam zrobili rewolucję francuską?
No już kiedyś Brytyjczycy chcieli, znaczy Anglicy chcieli swojego króla.
Zgadza się, była zapomniana w Polsce rewolucja angielska, tak.
No. Więc y, wydaje mi się, że niestety dochodzimy chyba do czegoś, czego bardzo bym nie chciał, to znaczy stwierdzenia, że jednak w teorii Carla Schmitta coś jest.
To, powiem Ci, jest dla mnie dosyć problematyczne, bo nie wiem, czy Zachód może w takiej formie funkcjonować jeszcze długo i obawiam się, że jednak współcześnie Zachód jest w stanie funkcjonować tak, jak funkcjonuje, a coraz wyraźniej widać to, że wartości, na których Zachód się opiera i cnoty, które Zachód, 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 cnoty, którym Zachód chce hołdować, są zaprzeczeniem tego, na czym ten Zachód został zbudowany. Właśnie zaprzeczeniem tej prawdy o naturze ludzkiej. I nie chcę tu wcale powiedzieć, że sto lat temu, za czasów Edwarda czy Wiktorii było wspaniale, a teraz jest beznadziejnie, czy za czasów Oliwiera Cromwella było wspaniale, czy na przykład za króla Stasia u nas też było wspaniale, a teraz jest beznadziejnie. Tylko chcę powiedzieć, że wydaje mi się, że kiedyś, mimo wszystko, faktycznie to, jaki jest człowiek i to, jaki jest świat, budziło znacznie większe poważanie i znacznie większy szacunek niż obecnie. To wcale nie przeszkodziło współczesnemu światu zniszczyć ten stary świat i zaprowadzić swój własny porządek, który cały czas się trzyma.
Właśnie, on się trzyma. On jest trwalszy i silniejszy niż się mówi.
No, ten współczesny porządek jest trwalszy i silniejszy niż, niż może się wydawać.
<coughs> Chyba nie. Ile on trwa?
<laughs>
Kilka dekad. Kilka dekad.
No sądzę, że troszkę dłużej, ale wydaje mi się, że już dwudziesty wiek to jest jak najbardziej zaprzeczenie tych podstawowych zasad, którymi kiedyś się kierowaliśmy i o których kiedyś walczyliśmy, ale w takim razie zostawmy sobie te rozważania na kolejne odcinki. Może wtedy dojdziemy do jakiegoś kompromisu, albo wtedy ustalimy jakąś prawdę. Więc dziękuję Ci bardzo, Michale, za dzisiejsze wystąpienie i widzimy się za dwa tygodnie.
Dzięki.
Do zobaczenia Państwu.